W roku dwa tysiące X. Okrutna armia robotów jest zdeterminowana, żeby zniszczyć świat. A przywódcą ich jest... Protoman? Hej, cześć, witajcie, ja Oes, witam was w... Zagrajmy w... Mega Man pięć, tak, zmieniamy praktycznie dosyć ten, dosyć bardzo czasową e, nazwę tej serii, czyli z Let's Playa na Zagrajmy w... Jest to ogólnie spowodowane tym, że chcę docierać nieco do większej ilości polskich widzów, aniżeli zagranicznych. No trochę mi się to za to beknie, ale no... No kto tam wie, no. I tak. Me- Mega Man pięć, tak, czyli piątą już część y, sagi o niebieskim robocie będzie przychodzić. Jest to do, dodatkowo przedostatnia wersja y, Megamana y, na konsolę N E S, bo w tym czasie już był S N E S, a zresztą i tak za niedługo się dowiecie, jaka będzie gra następna na S N E S-a. I tak, Mega Man pięć, czyli kolejna gra, która ogólnie bierze trochę ten podobny, y, ten podobny motyw, czyli że inny antagonista niż doktor Wily. I tutaj mamy Protomana, czyli brata naszego Megamana, co już trochę nieco nie pasuje, bo wiadomo, Protoman no, nam trochę pomagał w, czy na przykład czwartej części tam uratował tę córkę tego Ruska, niestety nie zapomniałem nazwy jego. I tak, ogólnie ten Rusek też nam tutaj pomaga, a mianowicie ten, yy, ten, bo jak tutaj nie wiem, czy tam wam pokazywałem na tym odcinku, ale dosta-, o, tutaj idealnie widać, dostajemy o wiele mocniejszy Mega Buster, jest to on nieco bardziej taki doładowany, taki uh, taki uh. Tak, i mamy ten, tak samo jak w poprzednich grach, osiem Robot Masterów i wybrałem Gravity Mana i jak sama nazwa wskazuje, jego poziom opiera się na grawitacji. Tak, i w większości ogólnie same słabości tych bossów to jest zwykły Mega Buster, co jest trochę średnie i ogólnie sam też chciałbym dodać, że yy, Mega Man pięć, no ten, czy że broń Gravity Mana jest trochę taka niezbyt taka słaba, sprawdzałem to nawet na tym, na Wavemanie, ale no trochę to tak nie działa. Oj, tutaj mamy Big Eye'a tej gry, czyli Gutsmana. Widać po mordzie, że to jest Gutsman.
No. I tak, i tutaj głównie y, polega tutaj na tym, że właśnie tutaj przechodzimy z góry na dół. Tak, jeszcze się pojawił ogólnie podobny robot do y, samego Gravity Mana, mianowicie Starman, ale to działa na innej zasadzie. O, i tutaj mamy literkę M, którą, y, które trzeba zbierać. Tam później się dowiecie, co to. I tak w każdym poziomie jest tak porozwalane i wychodzi z tego nazwa Mega Man pięć. Tak, już wam spoileruję, ale no to może za chwilę w następnym odcinku się dowiecie, jak to mniej więcej prezentuje się. Dobra, i co jeszcze ogólnie warto powiedzieć o Mega Manie pięć? Poza tym, że to jest piąta część sagi o niebieskim robocie. No, jak widać, yy, Protoman porywa naszego starego, dobrego ojca, yy, doktora White'a. <laughs> Doktor White. Doktora Białego. Nie. Doktor Light, kurde. Sorry, sorry, Doktor Light on się nazywał, Doktor Światło. No, Doktora Światło i praktycznie musimy go odbić. I to jest nawet fajne, chociaż też prezentuje naszego doktora Lighta jako taką damę w opałach, ale no hej, przynajmniej, przynajmniej to jest pierwsza, pierwsza rzecz taka. Znaczy wcześniej to tam było też, że e, Rusek i ta jego kobieta, ta jego kobieta, córka, e, no też zaginęła i też trzeba było im pomóc, ale to nie było takie już zdradzane na samym początku. E, dobra, zrobiłem troszeczkę cięcia, bo zwykle tam nie było nic gadać. I ta, dochodzimy do bossa, tutaj zrobiłem save'a, który jest niepotrzebny, bo zaraz i tak zginę. Yy, I tak, Gravity Man, jego bronią jest ogólnie grawitacja i tak zmienia to, to wiecie, że jest góra, dół, góra, dół. No i ta. No i najlepiej tutaj właśnie, yy, no i właśnie najlepiej ogólnie używać właśnie tego Mega Bustera, czyli po prostu przytrzymujemy tą przycisk od broni i po prostu strzelamy. Dobra. Znaczy i tak tutaj zaraz zginę, ale mniej więcej tak chcę wam pokazać tutaj, jak mniej więcej się ta walka prezentuje. I później zrobiłem pewny, pewien, pewną gafę, ale nie w walce, tylko tam ogólnie po tym, bo ogólnie... <sighs> Ogólnie ten, ten jak po, po, po pokonaniu ten Robot Masterów się pojawia coś takiego jak typu Stage Select i Continue. I ja ogólnie wziąłem continue, ten continue zamiast Stage Select i po prostu i właśnie po tym mm, ten yy, ten, potem zrobiłem cięcie no i tutaj tak. I teraz będzie tutaj ta znowu walka z, z Robot Masterem i trochę tam utnę i przeciągnę wam do końca.
Dobra, no i w sumie tak jeszcze taka głupia ciekawostka, zauważyłem, że Gravity Man ma taką jakby stożek na górze, więc tak jakby trochę taki Drillman. No. I tak, ogólnie to przy Megamanie postaram się ogólnie tam udawać tę nową wersję tytułową, czyli że ten po prostu opisuje, co się dzieje tam na filmie, no i na przykład tak jak było przy Megamanie cztery, co prawda jakoś wyświetleń nie było, ale no i teraz weźmiemy Neptunemana, czy tam Wavemana, ale nie wiem, po prostu jak nagle mi się kojarzy z, z Neptunem, chociaż nie znam się na rzymskiej mitologii, to już od razu mówię, ciągle była we mnie na grecką mitologię, ale zresztą to to samo, czyli no. No i mamy Wavemana, czyli poziom wodny, tak, yy, znaczy tam Robot Mastera wodnego, chociaż w sumie tutaj nie skaczemy w wodzie, bo jak wiecie, po Megamanie chyba dwójce, no po Megamanie dwójce pojawia się coś takiego, że Megaman skacze wyżej w wodzie, a tutaj tego nie ma. O, i tutaj taka, tutaj ogólnie taki mocny, taki o, twory, które nas ściągają i tutaj bardzo szybko tam dropią tego, yy, nasze H P. O, i mamy ten, yy, żyćko. I tutaj chciałbym przekazać, że praktycznie w tej grze ten Mega Man pięć bardzo lubi rozdawać te yy, życia, bo też to tak zauważyłem, że, że często właśnie tutaj się wyjawia życie. Tutaj tam jak robiłem taką bardzo ciężką sekwencję w tej, tym poziomie, to praktycznie często jak e, kogoś tam zabi-, ten, jak często, jak tam dropłem od jakichś tam e, przeciwników, to często właśnie miałem ten taki, ten taki odgłos, jak słychać życie, czyli wiecie, ty, ty, czy, czy to jakoś tak. No i tutaj teraz mamy tak. I tutaj właśnie tylko te nasze duże bańki utrzymują, bo no Mega Man no trochę chyba waży. No i po, tej, i po tych małych też możemy skakać, ale bardzo przez krótką chwilę. No i tak. I tutaj trzeba się tam dostać, bo wiadomo, kolce, yy, kolce nas od, od razu na hita zabijają. Ja już nawet raz, no właśnie tam było, znaczy tam była chwileczkę taka scena, gdzie tam chyba przez przypadek zginąłem, czy no, bo była, zginąłem tej kolca, ale tam wiadomo. Dobra. No, taka sekwencja platformowa, bo w sumie Mega Man to taki shooter a la platformówka. Nie wiem, czy to nawet dobrze powiedziałem, nie wiem. Poprawcie mnie, jeżeli źle to powiedziałem w komentarzu, że Mega Man to y, shooterowy, ta, shooterowa platformówka. No i dochodzimy do sekwencji, która mi bardzo przypomina ten yy, Okej. Kurde, jak nazywa się ta gra? A, Battletoads, no, bo ogólnie w Battletoads jest taka sekwencja, gdzie musimy jechać na skuterze. No i tutaj też dostajemy sekwencję skuterową. Yy, tak, Battle... nie wiem, czy Battle... Nie, Battletoads raczej nie będę wspominał, bo trochę się cykam. Ja się tutaj trochę cykam i cyknąłem się tak, że zginąłem. No to jest... No ogólnie to jest taka sekwencja typu, że jedziecie na tym skuterku i tak nie możecie, i tam po prostu tam skaczecie i tak po prostu się porusza tam dalej, i tak dalej. No wiecie, to jest taka typowa, no to jest często chyba w grach dwa D, takich jak Mega Man pięć. Yy, tak, i, nasz, i tutaj też dostajemy kolejną literkę, mianowicie literkę E. Yy, tak, i jest ona dosyć ciężka do dropnięcia, więc od razu jak ją dropnę, to sobie robię save'a. Yy, tak. I tutaj do-, też będziemy mieli mini bossa, czyli tak jak na przykład były te ślimaki w Mega Man cztery. No to właśnie tutaj dostaniemy taką ogromną ośmiornicę. Tak, tutaj teraz właśnie i się po prostu nagle pojawia ciemno. W sumie ciekawe, jak to wytłumaczyć. Nie wiem, czy Megamanowi, nie wiem, yy, jest jak takie ściemnienie jak na przykład ten, jak mamy w telefonach. Czy po prostu, nie wiem, jesteśmy w jakiejś jaskini, jakiś duży nas dropa ta ośmiornica. Nie wiem, ja tutaj analizuję grę dla dzieci. Yy, no może nie dla dzieci, bo powiedzmy, no po prostu dla wszystkich, no dla wszystkich, bo no dla dzieci to tak trochę nie pasuje, bo na przykład taki Minecraft jest y, skierowany siedem plus i Sonic też, a jakoś grają w to duże osoby, jakoś nie narzekają. Bo liczy się gameplay, no, liczy się gameplay. Może być nawet, nie wiem, nie musi być jakiś brutalny, żeby ten, żeby ludzie grali. Może być nawet taki normalny, yy, jak tutaj też będzie dobry, naprawdę świetny. No. Chociaż w sumie Mega Man pięć jest uważany nieco za jedną z gorszych gier, chociaż w sumie no, dla mnie jest nawet okej. Ma, zawiera jednego chyba z moich ulubionych Mega Masterów. Ale to tam jeszcze dojdziemy do tych gorszych elementów, na przykład do bossa. Tak, to jest kolejna gra, której nie przeszłem jeszcze. Nie wiem czemu, ale mam jakiś taki... Ale ostatnio zauważyłem, że często przychodzę do takie gry, w których nie mam jakiegoś wielkiego doświadczenia. I aż się boję, co będzie, jak będę przechodził Super Mario Bros. O, yy, tam, właśnie jest ta literka E, którą trzeba zebrać. I właśnie się boję na przykład, jak, jak mi pójdzie, ogrywając Super Mario... Yy, Super Mario Land? Nie, nie Super Mario Land. A no wiecie, to ta gra... Yy, no tak na sce-, no, nie, Super Mario World, to tak to się chyba nazywało. Tak, tak, ale jeszcze do tego trochę przyjdzie czas. Może w tym miesiącu, bo trochę planuję robić daily w tym maju. No i doszliśmy do końca. I ten, i na razie tutaj, o, i tutaj dodam, że po prostu tak od razu idziemy, to jest tak komputerowo, to jest tak, nie wiem, tak, yy, Yy, tak, schematycznie, no. I teraz dochodzimy do bossa, który zajął mi parę prób. Tak, większość osób nawet bierze Wavemana jako pierwszego, yy, a ja nie potrafiłem sobie z nim poradzić. Tak, mówię to od razu prosto w twarz, nie potrafiłem sobie z nim poradzić. Więc ogólnie naprawdę uciąłem chyba z dwadzieścia jeden minut nagrania. Cieszcie się, widzowie. No i w sumie tutaj teraz, znaczy po prostu wolę ten, jak w przypadku tego, jak nagrywałem Let's Play Half-Life'a i ja czytam wasze komentarze i ogólnie po prostu ucinam rzeczy typu na przykład za dużo na przykład jest powtórzeń, typu właśnie tutaj na przykład przegrywania, to po prostu wolę to uciąć i żeby po prostu was tak nie zanudzać, bo chociaż wo- jestem bardziej fanem długich filmów, no może nie zawsze, ale no jestem fanem, bo według mnie w obecnym czasie za bardzo się tam królują te shortsy i tak dalej. Znaczy ja shortsy też nagrywam, ale no ja tak czasem wolę na przykład obejrzeć długi film, typu nie wiem, jakiś iceberg, jakiś deep dive, nie wiem, jakiś taki fajny film. No i po prostu dlatego wolę dłuż, dłuższe filmy, ale na przykład nie lubię, na, ale rozumiem na przykład was typu yy, ten, to jest taki napchany film, gdzie jest po prostu tylko pod wyświetlenie i pod reklamę i tak dalej. No. Dobra, bo ja tu gadam, gadam o swoich przemyśleniach niezłych, a tutaj wygrywamy, no. I w sumie to by było na tyle z tego Zagrajmy wy! No. I tak, pra-, pra-, prawdopodobnie też inne, yy, więc praktycznie to chyba to jest drugi sezon Let's Play? Ej, bez kitu. Hmm? No. I cóż, to by było chyba na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. W niedzielę kolejny, chyba w niedzielę, no chyba że będzie w sobotę. No i elo, cześć, siemanko.